Pewny chwyt i doświadczenie właśnie przyjeżdżają do Widzewa Łódź. 49. reprezentant Polski w Widzewie Łódź. To brzmi dumnie i oczekiwania z tym mogą być związane duże. W tym materiale dowiesz się, kto właściwie do nas przychodzi, czego możemy się spodziewać. Ja uważam, że przez ostatnie lata to jest chyba najmocniejszy komunikat, w którą stronę my idziemy, bo reprezentant Polski do nas nie przyszedł dawno, choć tych reprezentantów Polski w Widzewie trochę było, o tym też trochę wspomnę. Zapraszam.
A jeśli trenujesz piłkę nożną albo znasz kogoś, kto trenuje piłkę nożną, to pamiętaj, że w Football Elite zajmujemy się kompleksową opieką. Robimy szczegółową diagnostykę, sprawdzamy szybkość, moc, testy funkcjonalne, tak żeby dopasować plan indywidualnie do Ciebie. Jesteśmy w stanie zrealizować Twoje cele. Zapraszamy do kontaktu.
Wiem, że na moim kanale jest dużo pasjonatów i kibiców Widzewa i zacznę właśnie od tych reprezentantów Polski, bo to jest sentymentalna podróż, która wydaje mi się, że często jest przyjemna. Jeśli chodzi o zawodników, którzy mieli powyżej 30 meczów, to czterech. Ciekaw jestem, kto z Was już teraz z marszu jest w stanie wymienić ich precyzyjnie. Właśnie teraz ja to zrobię. To Łapiński, Wójcicki, Smolarek i na czele tej listy jest Zbigniew Boniek. Ciekawostka jest taka, że z 7 reprezentantami Polski udało mi się dzielić szatnię i zagrać. Jeden mecz Mariusz Stępiński, Adrian Budka, Łukasz Broś, również Jarek Bieniuk, Kuklis, Piotrek 2 występy, Tomek Lisowski 3 i najwięcej występów 4 Marcin Robak. I właśnie z 4 występami przychodzi do nas Bartosz Drągowski. Natomiast wieloletni członek reprezentacji Polski, człowiek, który na zgrupowania jeździ, który obcuje z zawodnikami na najwyższym poziomie od lat. I właśnie on przychodzi. Ale to, że jeździ na kadrę, to, że był za granicą, to jedno. A co mówią statystyki, co mówią liczby? I właśnie od tego rozpoczniemy, czyli przedstawię statystyki porównujące Drągowskiego do Gikiewicza, który w ostatnim czasie tych meczów rozegrał w bramce najwięcej. Bartek Drągowski ma 28 lat, urodził się 19 sierpnia 1997 roku, 188 cm wzrostu. Wartość rynkowa szacowana to 1,8 miliona euro, ostatnio grający w Panathinaikosie Ateny. Bartek Drągowski oprócz 4 meczów w reprezentacji Polski seniorów rozegrał w U21 6 meczów, U20 5, U19 10, U17 8, U16 6 i U15 1, czyli praktycznie od początku widać było, że to jest zawodnik z olbrzymim potencjałem, przechodził klasycznie przez każdą reprezentację Polski, co jest, trzeba powiedzieć, rzadkością.
jeśli chodzi o reprezentantów seniorskiej reprezentacji. Rozwój wartości rynkowej, który pokazuje, na jaki pułap był w stanie Bartek Drągowski wejść. Szczególnie ten czas w Fiorentinie to był czas chyba takiego najwyższego hype'u, gdzie jego cena była szacowana na około 15 milionów euro. Dla porównania właśnie z Rafałem Gikiewiczem, bo to bardzo dobrze ta tabela pokazuje, ta różnica jest kolosalnie duża. Te kariery kształtowały się inaczej, natomiast warto tutaj powiedzieć, że jeśli jakimś wyznacznikiem byłaby ta wartość rynkowa, która jest oszacowana na to, na jakim poziomie występuje dany zawodnik, no to myślę, że przychodzi ktoś z dużo większym takim, powiedziałbym, statusem europejskim. Jeśli chodzi o kluczowe porównanie Rafała Gikiewicza, tutaj tabela, która pokazuje minuty w Ekstraklasie, stracone gole, skuteczność długich podań. Bartek Drągowski ma również doświadczenie gry w europejskich pucharach i to nie lata temu, ale to nawet w ostatnim sezonie. To 2025-2026 Liga Europy, 180 minut rozegranych, 540 minut w lidze. Na podstawie zaprezentowanych statystyk widać wyraźnie różnicę w profilu obu bramkarzy. Bartek Drągowski, jak i Rafał Gikiewicz rozegrali podobną liczbę minut, jednak sposób, w jaki wpływają na grę zespołu, jest odmienny. Drągowski stracił 397 bramek przy X conceded goals na poziomie 395,27, co oznacza, że broni praktycznie dokładnie na poziomie oczekiwanym, bez wyraźnej nadwyżki jakościowej. Gikiewicz stracił 398 bramek przy wyższym X conceded goals 415, co wskazuje, że w dłuższej perspektywie bronił nieco lepiej, niż wynikałoby to z jakości strzałów, z jakimi się mierzył. Różnica ta, choć niewielka, działa na jego korzyść. Jeśli chodzi o procent obron, co ciekawe, 60,9 to Gikiewicz, 56% to Drągowski. To sugeruje ponownie lepszą skuteczność w sytuacjach bramkowych i większą odporność na intensywną presję rywali. Gikiewicz zdecydowanie bardziej był aktywny na przedpolu, częściej skracał pole gry. W grze nogami obaj prezentują bardzo wysoki poziom w krótkim rozegraniu, osiągając niemal identyczną skuteczność na poziomie 98%. Różnice pojawiają się natomiast przy długich podaniach. Gikiewicz wykonuje ich znacznie więcej i z wyraźnie lepszą celnością, co wskazuje na większy wpływ na budowanie gry zespołu z głębi pola oraz lepsze dopasowanie do stylu bardziej bezpośredniego lub opartego na szybkim przeniesieniu ciężaru gry. Drągowski, na podstawie tych statystyk można wnioskować, że to jest bramkarz bardziej stabilny i bezpieczny, dobrze odnajdujący się w zespołach kontrolujących mecz i opierających grę na spokojnym, krótkim budowaniu od tyłu. A chyba taka intencja jest Widzewa Łódź. Myślę, że warto też powiedzieć o aspekcie mentalnym, czyli tym doświadczeniu i spokoju, który Bartek Drągowski może wnieść do Widzewa Łódź, który trzeba powiedzieć, że jako globalnie drużyna jest drużyną młodą, gdzie wielu zawodników będzie potrzebowało adaptacji. Taka postać jak Bartek Drągowski, czyli osoba, która już sporo widziała, widziała wielkie imprezy, widziała europejskie puchary, widziała piłkarzy z najwyższego topu.
Wie, że czasem, wie, jak to jest stracić miejsce w składzie, wie, jak to miejsce odzyskać, wie, jak to jest radzić sobie z kontuzją i po tej kontuzji wrócić. To doświadczenie czyni go bardzo ważnym elementem w układance nowej drużyny Jovićevicia. W mojej perspektywie taka postać pod kątem mentalnym, jeszcze Polak, który będzie wiedział, co to znaczy Widzew Łódź, co to znaczy ta tradycja, wydaje się, że może dać większy spokój w tych trudnych momentach, może dać tą pozytywną energię i też radzić sobie właśnie z tą odmienianą przez wszystkie przypadki presją, czy takimi trudnymi momentami, czy błędami, które z pewnością mogą się wydarzyć. Wydaje mi się, że pozyskaliśmy człowieka na właściwym miejscu, a sam fakt tego, że tak uznana marka trafia do Widzewa Łódź, no to pozostaje nic innego tylko podziękować Robertowi Dobrzyckiemu za tą inicjatywę i za to, w którą stronę zmierzamy. Jeśli macie podobne zdanie, zapraszam. Jeśli macie inne zdanie, również komentujcie, dyskutujmy, jak oceniacie ten transfer. Dzięki.